Części to cisza jest, ale jak ma dostęp do ulicy, znaczy w sensie bramki przy ulicy, to tam szczeka najwięcej. Gdy kontynuuje swoją historię, jego twarz jaśnieje radością, a jego głos zdradza ekscytację. Pewnego dnia wróciłem do naszego małego schronienia w starym, opuszczonym budynku, ale Bugs zniknął. Czułem się, jakby ktoś wycisnął mi z płuc całe powietrze. O nie. <clears throat> Ojej, ale mi to siedzi. Spanikowałem, ale nie mogłem oddychać. Ale nogi poniosły mnie dalej. Wszędzie go szukałem. Pytałem o niego każdego, kogo spotkałem. I? <clears throat> Znalazłeś go? Na szczęście tak. Prawie złapał go hycel, ale udało mu się uciec i ukryć, dopóki nie zrobiło się bezpiecznie. Byłem szczęśliwy, że znów jesteśmy razem. <clears throat> Ale jaki mądry ten piesek, że się ukrył, nie? Cieszę się, że go znalazłeś. Szkoda, że nie, nie ma go teraz. Ja też. Towarzyszył mi przez kolejne pięć lat. Ale potem zdechł. Lepiej, że zdechł, niż jak go ktoś rozjechał. Chociaż ciężko to stwierdzić. Ja miałam tylko dwa chomiki i ich śmierć były u mnie półtorej roku. Przeżyłam tragicznie. I po jednym, pamiętam po pierwszym chomiczku w szkole, musiałam iść do szkoły, to był piątek, pamiętam jak dziś, wszyscy myśleli, że umarł mi ktoś z rodziny. A to po prostu był chomik. Ja jestem osobą, która bardzo przywiązuje się do... przywiązywała, bo teraz jakby staram się do wszystkiego podchodzić tak na chłodno, ale dawniej się przywiązywałam i to było bardzo, bardzo złe z mojej strony. Jego głos się łamie, usta drżą, zdradzając siłę emocji. Jednak szybko zbiera się w sobie i kontynuuje. Mieliśmy swoją świąteczną tradycję. No, może nie do końca. Powiedz, co to było? Przed każdym Bożym Narodzeniem oszczędzałem z pieniędzy z dorywczych prac, żeby kupić nam trochę pianek marshmallow. Piekliśmy je na ognisku. Czasem nawet jedliśmy s'mores. To jedno z najszczęśliwszych wspomnień z dzieciństwa, które pielęgnuję do dziś. Jeżeli wiecie, co to jest to tamto s'mores, to dajcie znacznik e, czasowy filmu i wytłumaczcie mi, albo em, napiszcie, że s'mores to jest coś, to, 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 to. A jeżeli nie wiecie, no to trudno. To jedno z najszczęśliwszych wspomnień, to przeczytałam? Nie wiem. A brzmi wspaniale. I takie tajemnice na temat Blake'a ja lubię. W sensie dowiadujemy się o nim, a nie o jego seksualnych preferencjach, bo to nas absolutnie nie obchodzi. Te, te pianki były spoko. <laughs> To wyznanie udowadnia, że pod twardą powierzchnią Blake'a kryje się bardziej wrażliwa strona, którą rzadko pozwala komuś zobaczyć. Dziękuję, Blake, że pozwoli, podzieliłeś się ze mną tym... Jezu, nie umiem czytać. Że podzieliłeś się ze mną swoim wspomnieniem. To idealny świąteczny prezent. Czemu tylko taki jeden?
I ja chciałam mieć tak kilka opcji, nie? Nawet za diaksiki, żeby jak spędzał święta, jego ulubiona potrawa, na przykład świąteczna, um, ulubiony film, żeby coś tam na przykład opowiedział o tym filmie. W tym momencie z twojego brzucha wydobywa się głośne burczenie. Co za wstyd. Wyśmieję to. Oczywiście, że do wszystkiego, zwłaszcza jeżeli jest, jeżeli jest się w towarzystwie osób, które się zna, z którymi się jest tak bardzo na luzie, bo gorzej jak w szkole, nie? Kiedyś zapomniałam zjeść śniadania i poszłam do szkoły i już po godzinie, po godzinie mi tak strasznie w brzuchu burczało i koleżanka siedząca obok mnie tak tylko spoglądała, ja mówiłam sorry, sorry i, i musiałam zjeść moje drugie śniadanie tak wcześnie i potem o pierwszej już umierałam z głodu. Jakby co, to ja miałam od siódmej do trzynastej zawsze, nie? Zamiast się zawstydzić, postanawiasz się z tego śmiać. Mój żołądek najwyraźniej domaga się, żebym rzuciła coś na ruszt. To pewnie przez te pianki. Tak, słyszę go bardzo wyraźnie. Najlepiej wszystko moim zdaniem obracać w żart, jeżeli jest to możliwe, niż za bardzo się przejmować. Jesteś głodny, Blake? <clears throat> O Jezu, a mi ten głos siedzi. Trochę. Zjadłem tylko lekkie śniadanie. Chodź, zrobię nam coś do jedzenia. Panie przodem. Blake przechyla głowę, dając ci znak, żebyś szła przed nim. Ruszacie razem do kuchni, ale muszę wcisnąć tych chmurek po prostu pięć, nie? Idziemy do kuchni, idziemy do kuchni. <laughs> Przeglądałam sobie tak między cięciami i walkthrough, walkthrough, gameplay z tej historii i ktoś, nie słuchałam, ale chyba bez, bez, bez gadania ma godzinkę, więc jakby patrząc na moment, w którym my jesteśmy i on, no to mniej więcej jest, zostałem, jestem w jednej trzeciej, zostały jeszcze dwie trzecie, czyli została jeszcze godzina. Ja jestem po prostu zrozpaczona, więc lecę do odcinka, mam nadzieję, że zejdzie mi to w miarę sprawnie i um, będę starała się jak najmniej gadać, żeby nie przeciągać. Po przejrzeniu zawartości lodówki Blake'a postanawiasz przygotować coś prostego. To, co będziemy jeść? Co gotować? Tarta z pieczonymi batatami i cebulą, pieczone chimichangi z kurczakiem, babeczki z nadzieniem bakaliowym. Czekajcie. Pierwsze całkowicie kojarzę. Drugie, nie wiem, co to jest to him, him, him. Tak, trochę mi się z chihuahua kojarzy, ale to jest błędne. A babeczki na jedzenie? Nie, babeczki, no może to pierwsze. Zrobię tartę z pieczonymi batatami i cebulą. Może być? W ogóle śmieszne jest to, że wielka dama z bogatego domu potrafi gotować, nie? Bo jest taki stereotyp, że te osoby mają i kucharkę, i sprzątaczkę, i w ogóle mają dwie lewe rączki, żeby... bo wszystko się dotychczas za nich robiło. Brzmi wspaniale. Cebula trochę na jelito, tak nie bardzo, no ale... Kroisz na wyspie kuchennej... Nie, stoisz na wyspie kuchennej i kroisz warzywa.
Chyba przy wyspie kuchennej. Bo ja <laughs> wyobraziłam sobie, jak stoi, nie? Bo jeszcze mieliśmy, jak dawniej mieliśmy przed kilkoma remontami, mieliśmy wyspę kuchenną w domu, to ona była połączona z ziemią i z sufitem taką rurą długą na końcu tej wyspy. I tak mi się skojarzyła właśnie Lucy stojąca na blacie zaraz obok tej rury. Złe zestawienie. Gdy nagle czujesz dłonie otaczające od tyłu twoją talię. Zgadnij, kto to, nie? Wiesz, moglibyśmy pominąć gotowanie i po prostu coś zamówić. Jestem przeciw, bo ostatnio przez te elekcje i wszystko, święta i tak dalej, to znaczy na święta było robione domowe jedzonko, ale przez elekcje i przez pracę i przez wszystko rodzice nie mają czasu nic ugotować, ja też siedzę i jak podesraniec jeszcze po lekcjach czasami robię coś i nie ma kto zrobić obiadu i się ciągle zamawiało i szczerze to już się nie chce to jeść. Kuszące, ale nie mam na to ochoty. Naprawdę chciałabym mu ugotować coś wyjątkowego. Ale jak go przekonać? Zapewnij, że świetnie gotujesz? Przemów mu do rozumu. Może zapewnij. Nie, Blake. Obiecuję, że warto poczekać na to, co ugotuję. Zajmie mi to mniej niż godzinę. Wstrzymujesz oddech, gdy czujesz, że Blake musta ustami, muska ustami delikatną skórę na twojej szyi, tuż nad uchem. Nad uchem to ty masz włosy. Co robisz? Nie przejmuj się mną. Po prostu. Pasuje ci to? Ufam ci, Blake. Nie, no po prostu na wszystko przeciwko mnie. Zauważyliście? Jest na przekór. Dobrze. Chodzi tu o wzajemne spełnienie najgłębszych, najmroczniejszych pragnień w swobodnych warunkach. Trochę jak piszę opowiadanie na mm, Wattpadzie i, i w jednym momencie Derek powiedział do głównej bohaterki, że albo załatwią to pod ten siłą, albo na spokojnie. I ona tak, o ile wasze sprawy te nadprzyrodzone można załatwiać spokojnie, nie? Całkiem słuszna uwaga. Fajnie mi to wyszło. Hm. Masakra. Pochwala, chwalę własne książki, coś jest ze mną nie tak. Chcę jeszcze podkreślić, że B D S M nie oznacza okrucieństwa ani znęcania się. Ciekawe. Ja rozumiem, w sensie, jeżeli oboje na to przystajecie, spoko, róbcie se co chcecie, ale to jest znęcanie się nade mną. Albo nad tymi, którzy nie chcą na to patrzeć, yy, oglądają i albo tak jak ja nagrywam tą historię, no już nie powiem, że z nadzieją, bo już te nadziei mnie dawno pozbawili, że dowiem się czegoś ciekawszego niż y, tylko kto ma chcicę, a kto nie. Y, tak jak tutaj był fajny z tym wspomnieniem, z tym Dexem, Boxem, jakkolwiek, no tym pieskiem, owczarkiem Blake'a. To był mega fajny y, temat. Tak samo jak czarownica w tej historii, którą ostatnio nagrywałam. To się nazywało Magiczna Eskapada, tak? I tam ta czarownica pod koniec, chyba w ostatnim odcinku podeszła do naszej pary i, i to był na, na, moim zdaniem najlepszy moment z całego, z całej historii. <clears throat> Jeśli w jakimkolwiek momencie będziesz chciała przestać, podaj hasło. Jego zabawa w ciepło, zimno-ciepło jest równie frustrująca, co ekscytująca. Ja bym na twoim miejscu wyskoczyła przez okno, tam chyba jest basen, nie? Oddychasz z irytacją w odpowiedzi na napięcie seksualne panujące w pokoju, ale świadomość, że jesteś tutaj z Blake'iem, trochę cię uspokaja. Wróćmy do gotowania, of course. Masz coś przeciwko odrobinie pikanterii? Tak, boli mnie gardło. Coś jeszcze? Ani trochę. Mhm. W takim razie dodam trochę chili. Pieprz wystarczy. Chociaż zarówno pikanteria z chili, jak i pieprz. Źle, źle się to kojarzy. Wszyst- Kiedy wszystkie składniki są już na blasze, Blake pomaga ci włożyć ją do piekarnika i ustawia minutnik. Albo to jest, nie wiem, jakiś wielki piec piekarski, że nie mogłaś sama włożyć. Albo jesteś ułomna i nie potrafisz nastawić minutnika. Ja nie wiem, naprawdę chyba. Podobało się? Nie. Musiałam milczeć przez pewnie jakieś dziesięć sekund. O tak, zdecydowanie. <clears throat> Komu się podobało, to mu się podobało. Na pewno nie mi. Z tego, co sprawdzałam, jesteśmy idealnie w połowie, więc trzymajcie za mnie kciuki, oby tak dalej, żebym jak najmniej gadała. Dobra. Blake wraca do salonu z pudełkiem pełnym ozdób choinkowych. Bombki, wieńce, lampki, czerwone skarpetki. Z piekarnika unosi się apetyczny aromat. Pięknie pachnie, Lucy. Cieszę się, że nie zamówiliśmy chińszczyzny. Mówiłam. Mhm, mówiłaś. Kładzie pudełko na stole, po czym siada na kanapie obok ciebie. Gotowa, by rozświetlić to miejsce jak w święta? Ale dziś są święta. Wiem, ale bez ciebie czuję się jak każdego innego dnia. Mam w głowie kilka pytań. Hmm. Nie wiem, czy pytać o jego siostrę. Dobra, zapytam. Co z twoją siostrą? Spędza Boże Narodzenie na północy stanu z naszym ojcem. O, to miło. Dlaczego nie spędzają świąt razem, jak rodzina? <clears throat> Raz rozłączona rodzina nigdy nie będzie już prawdziwą rodziną. Ale Blake jest bardzo skryty. Nie chcę go do niczego zmuszać. Cieszę się jej szczęściem.
Gdy na jego twarzy pojawiają się y, przygnębienie, Blake natychmiast wstaje. To jak? Zabieramy się do roboty? Tak, zróbmy to. Rozwieszę ozdoby, a ty zajmij się lampkami. Jasne. Mhm. Przez kilka następnych minut zapełniasz choinkę różnej wielkości ozdobami. Ubieranie choinki bardzo, bardzo mnie odpręża. Ja swoją drogą nienawidzę ubierać choinki, bo mm, są takie zasady, nie? Że ten kolor nie może być przy tym kolorze, yy, nie mogą być na krzyż, yy, ten kształt do tego nie pasuje, ten łańcuch nie i tak. Do tego naprawdę trzeba mieć rękę, żeby umieć ubrać choinkę. Moja mama zawsze mi to tłumaczyła, na przykład lżejsze ozdoby u góry, ciężkie na dole. Jak mamy takie wielkie bombki o średnicy, nie wiem, żeby was nie okłamać, z trzynastu do czternastu centymetrów. To naprawdę olbrzymie. I one są prawie tak stare jak ja. W sensie mają około tam, dajmy, ponad piętnaście lat. Mama je kupiła, jak byłam malutka. I jak byłam dzieckiem, tylko ja w tym domu stłukłam aż trzy z tych bombek. Było ich chyba dziewięć albo dwanaście. I ja stłukłam. W sensie nie wiem, jak się wtedy, czy kupowała na sztuki, czy było w jakimś opakowaniu, nie wiem. Jakby nie pamiętam tych czasów, ale stłukłam i raz było odkurzaczem. Yy, ale to już byłam starsza, jak byłam malutka, to no, byłam dzieckiem, nie byłam świadoma, że bombki można stłuc, tak? Dla mnie to wyglądało jak piłka. A raz, no nie pamiętam, ale też wiem, że stłukłam. Mm. Natomiast śmieszna anegdota jest taka, że mój brat jest wychowany w ładnym domu. Kto y, ma, obserwuje mnie na Instagramie, ten wie, bo kiedyś wrzuciłam y, na Instastory mój salon, jak oglądaliśmy z bratem, no mój rodzinny salon, jak oglądaliśmy z bratem y, Reziego Minecraft na modach, swoją drogą polecam, y, ten taki najdłuższy, tam chyba siedemdziesiąt trzy odcinki ma, to jest ten złoto po prostu. Kto tego nie zna, nie miał życia. Tyle chcę wam powiedzieć. My z siostrą to pamiętamy i na szczęście jesteśmy tymi szczęściarami, że żyłyśmy w lepszym YouTubie. W sensie oglądałyśmy lepsze rzeczy, a nie um, kto ostatni ten coś tam, ale te takie trzy kropki, ale znowu clickbait tytuł. Yy, I dążę do tego, że salon mamy taki po prostu rodem z Instagrama i mój brat się w tym wszystkim wychowuje i on wie, że nie wolno mu dotknąć bombki, nie wolno mu przesunąć ozdoby, on nic w salonie nie może ruszyć. Żadnego obrazka, żadnej ozdóbki, żadnej pierdółki, ramki, nic. Yy, tylko